Siemanko, jutro Emil zaczyna starty, ale my dzisiaj wam pokażemy, jak Emil się ładuje. Emil zgodził się, żeby go nagrać podczas swojego ładowania. Chodźcie, zobaczcie. Tylko uważajcie, bo Emil jest w słabym nastroju, już bronzer siedzi. Zobaczmy, mam nadzieję, że odpowie na parę pytań. Emil, jak forma? To jak widzicie, Emil nie odpowiada, no bo jest wkurzony. Tutaj jak widzicie, tutaj się ładuje. Ja wam troszeczkę opowiem, co tu jest. Troszeczkę ryżu, kurczaka, chleb tostowy. Nie wiem, czy Dziku wyraził zgodę na sól, ale jest też sól. Także, tak jak widzimy, no u Emila ta troszeczkę talia jest troszeczkę szeroka, ale myślę, że będzie dobrze. Dzięki za oglądanie.
Idę po żelki. Siemaneczko, słuchajcie, jesteśmy już po weryfikacji. E, zaraz bierzemy się za jedzenie. Jestem już po pierwszym posiłku, jest sporo do zjedzenia, bo jest około dwóch tysięcy węglowodanów z ryżu i dżemu, plus jeszcze wiadomo burger, plus coś małe co nieco, jak to się mówi. E, startuję teraz z trzysta osiemdziesiątką trójką numerem. Waga została zrobiona, startuję w osiemdziesiątce, znaczy kulturystyce do osiemdziesięciu. Trzy kategorie: novice, beginners i walka o kartę pro oczywiście. Także wszystko oczywiście będę rela-, relacjonował, ale ten vlog będzie trochę inny niż tamten. Tutaj bardziej skupimy się właśnie na tych wszystkich rzeczach takich stricte, e, które będą się działy na scenie, jak to będzie wyglądać, bo walka będzie ciekawa, e, z tego względu, że wiem, jak wygląda moja forma. Nie wiem, jak wygląda forma moich przeciwników, nie interesuje mnie to, idę tak, tak naprawdę po trzy statuetki i tylko to się liczy, także do usłyszenia później, a do Was w sumie za teraz. Siemaneczko, słuchajcie, cały czas ładuję, e, nie wstawiam, e, w sumie tu nagrań tego, bo w kółku to wygląda tak samo. Tutaj mam duże ilości dżemu i duże ilości ryżu. Na sto gram dżemu przed zważeniem przypada czterysta gram dżemu, także jest tego bardzo dużo, to jest jakieś cztery tysiące, osiem tysięcy kalorii, bo dwa tysiące samych węglowodanów. No a teraz wpadają jeszcze chipsy, także nie ma najgorzej. Fajna sprawa, ale to jest tylko sześćdziesiąt gram, no bo staramy się, żeby nie soli dużo nie przebić, ponieważ mm, dla Was to będzie następny, e, następne ujęcie. Dla mnie to będzie jeszcze po trzech, czterech posiłkach będzie wchodził burger plus małe to nieco z kolą. Oczywiście procenty to tylko mleko. No a tak to wygląda. To jest taki tip od Roniego Comana. To jest taka, e, myślę, ciekawostka dla osób, które interesu-, interesują się kulturystyką, jak Kevin Levrone.
Bił się o mister Olimpię z właśnie Ronnie Colemanem i pierwszy raz Ronnie Coleman wygrał swoje zawody. To był właśnie taki patent od, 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 od LeBrona Jamesa. Musicie mi, LeBrona Jamesa musicie mi wybaczyć, bo jeszcze mi się póki co jej język plącze. E, właśnie to, żeby sobie spożyć trochę wysokoprocentowego trunku, z jakiego Polska jest bardzo dobrze znana, wiadomo. E, I najedli się pizzy. I przez to, że tam był sól, sód, no oraz wiadomo alkohol, który wyciąga całą wodę, no to Ronnie Coleman następnego dnia po prostu jak stanął na scenie, no to był nie do przeskoczenia. Także skoro kiedyś coś działało, tak wygląda. E, tak teraz to też również działa. W tym momencie może gdzieś tutaj też z boku wrzucę Wam, przed chwilą wysyłałem nagranie do trenera. Nie wiem, jaka może być moja waga, ale na pewno bardzo mocno ładujemy. Tak naprawdę ładujemy od czwartku, mamy, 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 mam start w sobotę, a waga, która była na ważeniu, to dziewięćdziesiąt, siedemdziesiąt dziewięć i sześć albo osiem, chyba osiem mi wpisali, jeżeli dobrze pamiętam, także bardzo fajnie. Ciało jest bardzo wycieńczone, to czuć, że wszystko tak naprawdę od razu wchodzi, więc to jeszcze co teraz jest, a co będzie na scenie, to będą dwie różne sylwetki tak naprawdę przez to, że jeszcze to wszystko jest nie, nie naładowanie, naładowane. Także tyle ode mnie. Zabieram się za kolejny posiłek, czyli to będzie sześćdziesiąt gram chipsów prosto z pieca. Podjem trochę, trochę ryżu z dżemem, ale myślę, że już jak wpadnie burger, to, to też coś nagramy. Dobra, ostatni posiłek, czyli można powiedzieć taka mini wieczerza. To jest akurat burger, tam około trzysta gramów wołowiny plus dodatki. Do tego frytki, raczej nie wszystkie pójdą, plus oczywiście kola z lodem. Może już nie będę nagrywał jak ja, jak jemu ostatnio nagrywałem. Wiem, że to dobrze wyszło, ale pora się zabrać do jedzenia, bo jest około godziny dwudziestej czwartej, także jemy, idziemy spać.
Tutaj tak naprawdę możecie zobaczyć, jak zmieniała się ta sylwetka w dzień, gdy było ładowanie. Po lewej rano, po prawej wieczór.
Dzień dobry, dwudziestego piątego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego rok, zawody w walce o kartę Pro. E, ósma trzydzieści, Emil się opala, zaraz zobaczycie, jak będzie wyglądał opalony. Jest ze mną Marta, zaraz będzie większa ekipa. Trzymamy mocno kciuki i idziesz po swoje, Emil.
Dokładnie. Karta Pro to tylko Formalność. Tak jak powiedziałeś wczoraj, po prostu będzie odebrana i tyle.
Siemaneczko, siemaneczko, jestem już po brązowieniu, muszę tak dość specyficznie stać, ale to przez to, żeby wszystko dobrze wyschło. E, wrzucę wam tutaj gdzieś pewnie z boku, jak wygląda aktualna forma. Przed chwilą wysłałem ją Łukaszowi. Forma życiowa to na pewno. Nawalony pod sam korek, tak naprawdę w ciągu dw- półtora dnia powiedzmy. E, myślę, zjadłem około tysiąc pięćset do dwóch tysięcy węglowodanów. Także jest to wszystko mega dobrze przygotowane. Teraz może i tego nie widać, ale jak się wszystko napnie, to naprawdę będzie kozak. Wy to zobaczycie w sumie zaraz, a dla mnie to będzie jakieś dwie trzy godzinki, ponieważ jeszcze musimy trochę poczekać. Ogólnie niedługo się zaczynają moje kategorie. Ja startuję trzy razy w Beginners, Novice i e, Open, czyli Open to jest akurat tutaj walka o kartę Pro. Jest dziewięć kart do zdobycia, także mega się cieszę. No i co? Robimy swoje, numerek trzysta osiemdziesiąt trzy, jeżeli dobrze pamiętam. Jeszcze nie jestem w majtkach startowych, spokojnie, mam swoje żółte, e, lepsze wiadomo. I co? Zapraszam Was do oglądania tego, co tam się będzie działo. Nie wiem, jak to będzie jeszcze wyglądać. Nie wiem, jakie zgarnę trofea. Jestem nastawiony bardzo dobrze. Łukasz też, czyli mój trener, jest dobrze nastawiony. No, cóż mogę powiedzieć? Sylwetka poprawiona. Do zaraz.
Switch.
Miał tą kartę na sam koniec.
Three, three, one seventeen, switch. Right next to each other on the end. Three, eight, three, one seventeen, right next to each other. One six. Relax. Side tricep. Relax. Face front. one fourteen, one thirteen, switch.
Abdominal thigh. Relax, most muscular. Relax.
Tutaj dodatkowo jeszcze wrzucam Wam kilka zdjęć, abyście mogli zobaczyć, jak to wszystko wygląda. Myślę, że zdjęcia bardzo dużo oddają dobrze do ceny.
Kolejnej kategorii, także również możecie zobaczyć, jak to wszystko wyglądało.
Kolejne zdjęcia, kolejna najcięższa kategoria. Tutaj również można zobaczyć, jak wypadałem na tle innych zawodników.
Twarz hen, w nieba lazur się pnie, to lśniąc, to nie, nieskończony ciąg. Wieczny życia krąg, co prowadzi nas przez rozpaczy mrok. W nadziei blask, aby dojść do tych dróg własnych i pisanych. W ten wspaniały, wieczny życia krąg.
Dziękujemy serdecznie.
Tutaj również nie mogło się obyć bez kilku naprawdę dobrych ujęć, które wykonał fotograf, także zapraszam do oglądania.
Number three eight three, Emil Kruk. The fourth place, one thirteen, Michał Długi. The third place, one twenty-two, Krystian Łukaszewicz. The second place, one fourteen, Matti Heikkilä. And the winner of Men's Bodybuilding Novice Light Heavyweight, Jakub Szczerba.
Zapraszamy na środek. But now, the fourth place. With number three eight three, Emil Kruk. The third place, one twenty-five, Charbel Boudater. The second place, with number three eighty-five, Patrick Strauss. And the winner of men's bodybuilding open middleweight, Tung Lin Bui.
A przed nami weryfikacja i to, jak to już wszystko wyglądało na koniec.
Dobra, słuchajcie, jesteśmy po trzech wyjściach. Piąte, piąte i czwarte miejsce, chociaż tutaj śmiało mogę powiedzieć, że trochę się wkradło ciekawych rzeczy, ale o tym powiem, e, o tym powiem w następnym, jednym z następnych materiałów, bo weszła patologia jak skurwysyn, żeby brzydko powiedzieć. E, miałem startować w kategoriach do osiemdziesięciu kilogramów, a dali mi chłopa, który na weryfikacji miał dziewięćdziesiąt sześć. Ale o tym będę mówił, niech to wszystko siądzie. E, trzeba z tym wszystkim ochłonąć. Rozmawiałem z organizatorami, dlaczego tak, a nie inaczej. E, oczywiście, no chodzi oczywiście o pieniądze i o ułatwienie w federacji, ale nie o tym. Jestem mega zadowolony. Także trzy medale. Eee, co tu mogę więcej powiedzieć? No, nie chcę chyba za dużo dzisiaj mówić, lepiej będę wam pokazywał, jakie będzie ładowanie, ponieważ musiałbym wprost powiedzieć kilka rzeczy, które są bardzo szczere, ale chcę sobie to wszystko poukładać. Pokażę wam, jak to naprawdę wygląda, jak to od backstage'u wygląda, ile tak naprawdę to wszystko kosztuje, jakie to są pieniądze. Totalnie wszystko od A do Z. Pozbierałem też trochę opinii od różnych zawodników. Także myślę, że i mam nadzieję, że mój materiał, który nagram, dotrze do bardzo dużej ilości osób, żeby pokazać, jak od środka jest to biznes nastawiony tylko na, na, na federację. I nie mówię tego przez pryzmat y, wyników, bo tutaj otwarcie już oficjalnie mogę powiedzieć, to był mój ostatni start, kończę z kulturystyką, mam totalnie w dupie ten sport. Tą decyzję podjąłem już pół roku temu, <clears throat> nie mówiłem o niej e, praktycznie nikomu, aczkolwiek taka, a nie inna sytuacja musiała zostać e, wykonana z racji po prostu tej pieprzonej patologii, o której powiem, i to nie mówię tylko o sobie, ale o innych zawodnikach. Innych zawodników e, też nie z- zaspokoiło to, co tutaj się odjebało wręcz, ale o tym wszystkim będę, będę mówił. Dziękuję bardzo i zapraszam do jedzenia.
Na koniec kilka zdjęć oczywiście z ekipą, która przyjechała, wspierała i cały czas mi pomagała. Tak naprawdę są tutaj najważniejsze osoby z moją partnerką, rodziną, wszystkimi osobami, kończąc na moim młodszym braciszku.
O, ja takie lubię.
Włoskie prawdziwe.
Barta Kameruje się.
No to dobra. Ja sobie pierwszy raz. Hmm. Dobra.
Tak.
Mm. Mm.
Urodziłem się w czarnej dupie zwanej. Jako że nie nagrałem zakończenia tym przekazaniem tej pałeczki sportowej tylko nie kulturystycznej, myślę, że możemy
Kameruje się.
A nie ma kurwa, nie ma loga, bo tu zapłacą dopiero.
zakończyć ten etap.
Tam ile chcesz.